Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Te odcinki troszeczkę są tutaj niesymetryczne, że tak się wyrażę, bo miał być teraz odcinek z młócenia rzepaku, no ale część jest wymłócona, zostało nam 7 hektarów do końca. Nie mam zmontowanego jeszcze filmu, a jeszcze kurczę, chciałem na ostatnim kawałku taką końcówkę dograć. No i mówię, już było pomulczerowane teraz w tym tygodniu. Po rzepaku też mam troszeczkę nagrane, ale też nie do końca. No ale dzisiaj jeszcze jest okienko pogodowe, rozwożę wapno pod kukurydzę. No i mówię, chociaż tyle nagram, żebyście wiedzieli, o co chodzi. A dzisiaj tak mówię, chociaż nagram troszeczkę małe takie sprostowanie. Film ze żniw z rzepaku będzie, tylko miejmy nadzieję, że się uda wymucić, bo wczoraj jeszcze spadło 11 litrów wody. A już powiem wam szczerze, że to już brak słów. Pszenica, tak patrzę u ludzi, gdzie położyło, to już zaczyna przerastać. Robi się już naprawdę nieciekawie. U nas tak samo cała pszenica do młócenia. No i tak jest chwila teraz, to mówię, chociaż nagram z wapnowania na szybkości. Dobra, lecimy z tym koksem. Chciałem jeszcze coś tam z drona nagrać, no ale już jutro ma być film o 15, nie wyrobię się. Choćby chciał, także chociaż tak na szybko mówię się nagra. Bo niestety te żniwa w tym roku to są bardzo takie, kurcze, że tak się wyrażę, łapane. Tak troszeczkę zauważyłem w tym piaście, zaczep jest przywysoko, no ale już niżej nie da rady opuścić, bo będzie broić przekaźnik. I to kurczę, mógłby bardziej być wypoziomowany, bo na pewno tutaj duża część osób z was zwróci uwagę, że jest bardziej patrzę na dół. No ale odstęp jaki robię to 12 metrów na nawigacji powinno być ok, ładnie się wszędzie pokrywa. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze, a będzie, bo w zeszłym roku tak już było praktykowane, to jest ok. No i też mnie zastanawia, jaka waga przychodzi na tego piasta wapna, bo nie było przykryte, jest troszeczkę wilgotne. I też, kurczę, no nie wiem, 4 tony na pewno wejdzie. Jakby upchał szczubem, to i podejrzewam, że więcej. I tak jest okienko, to działamy z tym, działamy z tamtym. Od 15 już tak myśleliśmy troszeczkę z rzepakami powalczyć, ale jak na razie sobie możemy pomarzyć, bo pogoda to wiadomo, nie od nas zależy, a robota się napiętrza i to dość mocno. A to w międzyczasie jeszcze opryski na buraki dochodzą, a to jakoś odżyweczka.
Wypadałoby przełożyć koła na pszenicę, na szerokie w Johnem, bo wiadomo, woziłem rzepak, to tam na tandem, znaczy teraz kumpel woził Mariusz, ja woziłem klasem, ale wchodzi tam około 7 ton rzepaku, pszenicy wchodzi pod 10 ton, ale wiadomo, wąskie koła, to i ta struktura gleby się miejscami może popsuć, bo będzie pasował siany rzepak. Tak samo też troszeczkę szkoda tych kół, bo na taki tonaż to one nie są przygotowane zbytnio. I tak źle, i tak niedobrze. Przy dobrych wiatrach jutro będziemy mucić rzepak, a pszenica koło niedzieli. No to już kurczę, jest naprawdę termin już bardzo, bardzo już powiedziałbym, że późny, bo już parametrów, tak jak widzę, gdzie leży, może nie trzymać. Bo nie wiem, tutaj jest was oglądających, czy ktoś ma takiego podobnego piasta, ile mniej więcej wchodzi wapna i jakiego, bo tak nigdy nie było ważone, nigdy nie było liczone. Ciężko, powiem szczerze, powiedzieć. Tak człowiek zawsze na oko, na oko wali, a w tym roku dosyć dużo walimy. Pod 3 tony. Oj, tu mi się wyhaczyło jeszcze od wajchy. Dobra, pod 3 tony na hektar. Dobra, widzimy się w klasie jeszcze, coś na szybkości. Teraz troszeczkę wieje, to i obsusza rzepak. Warunki ku temu dobre, no ale może nam troszeczkę zakłócać mikrofon. Także co złego to nie, jak to mówią, sami widzicie. Troszeczkę zaczep patrzy do góry. Powinno być ciut niżej, no ale już chyba nic z tego nie wymyśli. Choćby chciał. Bo z kolei dam niżej o ząbek, to już blokuje przekaźnik. Tu jest regulacja na zaczepie, to jeszcze będzie tył bardziej na dół patrzył. No i uważam, że tak powinno zostać. Aczkolwiek jak ktoś ma jakieś pomysły, może tutaj napisać, może akurat coś podpowie. Nie mówię, że nie. No, pojedziemy na pole, będzie trzeba trochę talerze opłukać, troszeczkę te boki, co są osłaniające, bo się oblepia. No ale już takie uroki. Dobra, przenosimy się do klasy. Dobra, dojechaliśmy sobie do momentu, gdzie się skończyło wapno. Chciałem wam pokazać tak mniej więcej, jak tutaj włączyć. Ładnie przekaźniczek. Starać się, żeby piast nie był za bardzo skręcony na przekaźniku, aczkolwiek chyba ma takie zabezpieczenie, że nie musi być typowo na wyprostowanej tutaj pozycji, jak to mówią. Wałek włączony. Pierwszy zakres obrotów mam ustawiony na 540. Tak jak widać, bierzemy wajcha do przodu. Załączenie ładnie już nam nakierowało. Wajcha na dół, taką podpiętą hydraulikę. I jedziemy sobie z koksem.
Tak ciężko wycyrklować tego piasta jest, bo wiadomo, no wapno wapnu nie jest równe co do ciężaru. No ale jak naprykowane, to na pewno 4 tony dobre będzie. Jak ktoś wie lepiej, to niech mi poprawi, bo nigdy nie było ważone. Wczoraj spadło 11 litrów, tak jak wspominałem szybciej, że padało, to kurczę dopiero z obiadu dokończyło się mulczerowanie, to co wymłócone. No i po obiedzie zacząłem wozić wapno. Także moi kochani, pomału będę się z wami żegnał. Jak się podobało, zostaw lajka, zostaw subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. I dziękuję tutaj za każdą oglądalność. No i co, odmeldowuję się. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję tym razem ze żniwnych. Pozdro!